No, dzień dobry, robaczki. Dzisiaj zaczynamy na Otominie, w okolicach Wróblówki. Jest tam bardzo dobry parking, gdzie można postawić samochodzik i ruszyć właśnie na trasę. Dzisiaj w planie jest niecałe 40 km. Częściowo tutaj kawałeczek po trasie Wanogi. Tylko Wanoga jedzie się w drugą stronę. No, jak widzicie, ruch jest spory. O, wyjazd dość późny, więc pewnie wracać będziemy po zmroku. Tym bardziej, że trasa stworzona na mapach CZ nie jechana jeszcze przeze mnie, więc mogą się zdarzyć różnego rodzaju perturbacje. Ale mam nadzieję, że nie. GPX wgrany, będzie dobrze. O, proszę, jakieś towarzystwo. Hej! No ale sami zwróćcie uwagę, że jesień, tak jak mówiłem na innych filmikach u nas, no jest cudowna. Szczególnie w tych lasach takich bukowych. Ewidentnie to jest właśnie kolor jesieni u nas. I tak jak mówiłem poprzednio w filmiku, którego nie wiem, czy wypuszczę w świat szeroki, myślę, że tak. No zobaczcie. Teraz nie ma ludzi, Bieszczady. No dla mnie Bieszczady. Zofię z tyłu. Tak sobie myślę, że dzisiaj to chyba lampki przetestujemy. Zobaczcie, olbrzymie psy. Dzień dobry, zmieścimy się jakoś? Jezu, jakie wielkie psy. Piękne są, jeszcze panie nagram tutaj, bo...
To jest dobra cena. <laughs> Dwie rzeczy mnie dzisiaj interesują. Jedna to mikrofon zewnętrzny, który podłączę do kamery i mam nadzieję, że tutaj audio zrobi robotę. Druga rzecz to są dwa mostki, które są w trasie i mam nadzieję, że będą przejezdne dla rowerów, bo trasę wytaczałem jako pieszą. A więc pomysł jest po prostu dzisiaj zrobić niecałe 40 km. Poznać nową trasę, bo w przeciwieństwie do poprzednich wyjeżdżamy z Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Lecimy w stronę Kolbud. No więc sami zobaczcie, jak jest pięknie. Co prawda trzeba uważać na pojedyncze korzenie, szczególnie na oponach 40. Ale jest okej. Tym bardziej w tych okolicznościach przyrody. A czy jest ładnie, sami ocencie? W moim mniemaniu tak. Co jak co, ale na lasy w Pomorskiem nie ma co narzekać. A obecnie jedziemy wzdłuż po prawej stronie, tego nie widać. Jakieś 200 metrów po prawej stronie jest Radunia. Jest tam kilka elektrowni wodnych zbudowanych jeszcze przed wojną. Miały one za zadanie wytwarzać energię do stoczni pana Niemca oczywiście, do pana Schichała, bodajże tak się nazywał, nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Tak czy owak. Ten szlak, który tam biegnie, no jest niestety nierowerowy. Jest mocno trekkingowy, nawet specjalnie nie jest biegowy, ale jest urokliwy, więc jeśli kiedyś tu będziecie i będziecie chcieli się fajnie przejść z fajnymi widoczkami wzdłuż rzeki takiej, która naprawdę wygląda jak rzeka górska, warto. Z tym, że lepiej to się udać od strony Kolbud. W ogóle cała ta historia tych elektrowni jest mega ciekawa, bo one działają do dzisiaj. Wytwarzają prąd. Taka ciekawostka.
Takie widoki nas tutaj. No niestety, ale musieliśmy zmienić częściowo szlak. I zobaczcie, jaki fajny mosteczek. To jest tym wszystkim najlepsze, że właśnie odkrywamy nowe miejsca. No to jest właśnie, o to w tym wszystkim chodzi. Odkrywać nowe miejsca. Nie zawsze trzeba zapitalać. Lecimy dalej, bo szkoda czasu. Tak, udało nam się trochę pobłądzić, ale pierwszy cel osiągnięty, czyli nowy mostek na trasie. Drugi raz już nie zabłądzimy. Czego? Przestań. Alalala. U, ile gołębi gościu ma. Ty! Gościu miał sowę! Gościu miał sowę! Najprawdziwszą. Ty, jedziemy to zobaczyć. Zobacz. Czy to jest sztuczna? Czy ja już jestem jakiś upośledzony? Zobacz, prawdziwa sowa, u góry siedzi. Nie, sztuczna, dobra. Ale wiocha, słuchajcie. Prawdziwy owczarek to na pewno. <laughs> Ja pierdzielę. Trzeba do okulisty, nie ma co, słuchajcie. Nie ma cudów.
Siedziała tak w ciągu dnia.
No jakby była tresowana, to by siedziała.
Na kawkę jak wyszła. Bo Wiśniewski jechał.
No one mają takie oczy, jakby walnęły kawę, nie? Oh. Także lecimy dalej. Piękne okoliczności przyrody, które mówią nam, że kto późno wychodzi, sam sobie szkodzi. I najprawdopodobniej właśnie dzisiaj sobie stestujemy latarki. A trudno, kiedyś też trzeba. Tak. Żeśmy się kawałek zawinęli. No ale takie są uroki pierwszy raz robienia trasy. Natomiast krówki. Jak robi krówka? Myy. Nie wiem, co to wnosi do tego filmiku, ale może jakiś wątek dydaktyczny, gdyby ktoś z młodzieży oglądał.
No i co, okazuje się, że teren wcale nie jest nam taki nieznany, bo kiedyś w zamierzchłych czasach biegliśmy tu takie zawody ultra Radunka Run, bodajże 52 km. No i tu właśnie był punkt odżywczy. Więc coś tam człowiek jeszcze pamięta. Oczy jest ładnie, moim zdaniem jest ładnie. Za chwilę powinniśmy, z tego co ja dobrze kojarzę, chyba dobić do jeziora Łapińskiego. Kiedyś tutaj biegliśmy w takiej grupie biegowej. I myślę, że ta droga zabierze nas do, moi drodzy, kolejnego mostku przy elektrowni wodnej. Drugiego już dzisiaj i ostatniego. A tak wygląda to z tyłu za mną. Mamy już powoli zachód słońca, co trochę psuje nam zabawę, ale nie mamy daleko do domu. Więc też nie będzie nie wiadomo jakiej tragedii, jak po ciemku będziemy wracać, tym bardziej, że końcowy odcinek znamy bardzo dobrze, więc nic się tam nie powinno stać w sensie uszkodzenia roweru. O. Można powiedzieć, że bunkrów nie ma, ale jak to mówił klasyk, i tak jest zajebiście. Nie wiem, czy to będzie widać przez te drzewa. A, coś tam widać. Piękne jeziorko z wysepką. Właśnie w planach jest objechanie tego jeziorka i przedostanie się przez Radunię po raz kolejny mostkiem, który sobie potem zobaczycie, jest fajny. W ogóle trasa jest bardzo fajna, nie jest trudna techniczna, więc z małym bugiem poprawię, bo tam w jednym miejscu się delikatnie pogubiliśmy. I w komentarzu wrzucę po prostu plik GPX albo odnośnik do tego pliku. Jak ktoś będzie chciał sobie objechać, to nie ma problemu. To jest niecałe 40 km od Wróblówki, więc spokojnie dacie radę. Sami zresztą zobaczcie, jak jest pięknie i urokliwie.
Zobacz, jak ładnie. O, tu jeszcze Zofia też wejdzie ładnie, zobaczcie. A tam w oddali, ja nie wiem, czy to będzie widać z tej kamerki, wiecie. Mam nadzieję. Taki biały budyneczek dosłownie teraz na środku. To jest kolejna elektrownia wodna. Dobra, lecimy dalej. A tutaj łapcie kilka widoczków. O, jeszcze. Teraz musimy się na chwilę od jeziora oddalić, ale wrócimy. Dobre. A to był kaszubski owczarek, nie wiem, czy widzieliście. No i co? Cwaniaczki na ropę naftową. Nie jest ładnie? Jest ładnie. Teraz postaram się jeszcze zachodzik słońca złapać. Tak, moi drodzy. W Gdańsku nie tylko tepek. Jest jeszcze kilka innych opcji. Zamierzam wam je pokazać. A to jest jedna z nich. Można zacząć chociażby z Otomina i pojechać właśnie tutaj w stronę tą. A chwilowo kończę, bo bateria coraz słabsza, a jeszcze chcę wam pokazać mostek, bo on ma też oczywiście swój urok. Zdaje się, że jest za niedługo. No i zbliżamy się do właśnie drugiego mostku. Bardzo fajny, urokliwy.
Jeszcze para młoda na mnie czeka.
Tak, także takie atrakcje widzicie, można na szlaku spotkać.
Gdzie?
Zobaczcie sami.
Ewidentnie można te tereny polecić i do biegania, i do rowerku. No ja tutaj akurat te odcinki tutaj z biegania znam doskonale. Zdarzało mi się tu robić wybiegania długie przed zawodami. Stąd wiedziałem, że fragmenty będą typowo rowerowe. To mówią, znajomość terenu się przydaje. O, nie wiem, czy słychać. My słyszymy. Już ptaszory się na zimę grupują, część odleci, część będzie zimować. A my powoli będziemy chyba kończyć, słuchajcie, bo zaczyna nas gonić czas. Będzie się robić coraz ciemniej. I tyle noga motyla. Jak mówią ostatnie podrygi, zdychające ostrygi. Nie wiem, czy coś przez te liście słychać, ale to właśnie żurawie się zbierają na polu, która jest od nas jakieś 100 metrów. Zaraz wyjedziemy z lasu. Jest mokro i ślisko, ale zaraz wyjeżdżamy na drogę. I tyle. Jakby się ktoś zastanawiał, czemu tak wolno przez kałużę. No prozaiczna sytuacja, nie chcę ciuchów upierdzielić. To nie zawody, więc nie muszę zasuwać. O! Ua, ua, ua. To pewnie pan myśliwy obstawiam. Albo i nie. Dobre, pan wędkarz. Ostatni rzut na zachód słońca.
Nam zostało 9 km do końca, więc na stówkę po zmroku. A szczęście sprzęt jest dobry, a trasa już jest znana po szlaku. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Natomiast musieliśmy sobie troszkę skoczyć z trasy. No nie ma sensu lecieć szlakiem, który jest taki sobie po ciemku. Lecimy do głównej drogi, natomiast zobaczcie, jak fajnie to wygląda tutaj. No, trochę słabo jedną ręką, ale widokowo pierwsza klasa. Zobaczcie. O ile widać. Tam Zofia z tyłu walczy. Zofia jeszcze nie kuma, że zrobiła zajebiste postępy w jeździe rowerem w terenie. Skuma jak dojedziemy, a tu niestety trzeba zejść z roweru. Bo tu jest chyba ścieżka. To jest w ogóle rezerwat. Kiedyś tu przyjedziemy za widnego. Nie wiem, czy tam robaczki świętojańskie coś będziecie widzieć. Ja coś tam widzę. Latarka się sprawuje. Jesteśmy już w okolicach Otomina. Za chwilę powinniśmy dojechać do asfaltu, minąć jeziorko. Z powrotem zapaść w lasy. I za jakieś 4 km dojechać do celu. Więc jak widzicie, dobre oświetlenie, połowa sukcesu. Jedziemy, słuchajcie, 20 na godzinę. Ja wiem, że to nie jest nie wiadomo co, ale zobaczcie, że w całkowitej ciemności. Jest chyba spoko. No, jeszcze mógłbym ją podregulować troszkę wyżej. A obawiam się, że wtedy niezadowoleni by byli kierowcy. Chociaż z drugiej strony, co mnie obchodzą inni kierowcy. Te dobre kawałki asfaltu. Ciekawe, czy teraz pan się wjebie? Oczywiście.
A właśnie mijamy Otomin, jezioro i wjeżdżamy do miejscowości Otomin. Za chwileczkę z powrotem do lasu się wbijemy, ale to już dosłownie na, żebym nie skłamał, na jakieś 3-2,5 kilometra. 3,2 kilometra do Wróblówki. Z wycieczki jestem zadowolony, wszystko przebiegło fajnie. Pilot wycieczki bardzo kulturalny, młody człowiek, wszystko tłumaczył, wszystko objaśniał. Nie łapał pasażerek za pośladki. Dziwne, ale nie robił tego. Tak więc z tego biura podróży jestem zadowolona. Ale raz mógł złapać. No i co? Moje robaczki, będziemy chyba kończyć. Nam został chyba kilometr do dojechania. No, bardzo fajna trasa technicznie. Nie jest trudna, można spokojnie. Gravelkiem o MTB nie mówię, bo to wiadome, spokojnie można ją zrobić, obciachać. Trasa jest o tyle fajna, że jest to taki punkt wylotowy na Kaszuby. Gdybyście chcieli gravelem albo MTB właśnie wskoczyć w stronę Kaszub, to najprawdopodobniej tędy byłoby wam najwygodniej to właśnie zrobić. Jeśli nie, robicie pętelkę, wracacie na obiad albo na ciacho i kawę do domu. A jeśli chcecie dalej, no to właśnie tędy. Zresztą tak jak teraz wracamy, leci dokładnie trasa Wanogi, więc o czym to świadczy? No przecież Wanoga leci z Kaszub właśnie tutaj do Gdańska i potem w stronę Łeby przez Trójmiejski Park Krajobrazowy. Tak mi się zdaje, nie startowałem tyle, co widziałem mapkę. Ale widziałem też zawodników, którzy startowali. Więc o tyle mówię, fajna trasa, że można ją potraktować jako punkt wyjścia na Kaszuby, jeżeli nie chcemy jechać szosą. No i co? Zostało 600 metrów, więc nie zostaje mi nic innego, jak pożegnać się z wami. A więc cześć i czołem, do następnego.